Że dołączy do jego drużyny. Bombę też zamierzam oczywiście kopnąć w głowę.
No właśnie, może pogadajmy o tym.
Adrian niestety, jak możemy, mam tylko prośbę, ale teraz serio, z kultury osobistej, żebyśmy się sobie nie wchodzili w słowa, bo to będziemy się wtedy przekrzykiwać. Adrian do dzisiaj nie doszedł po tej walce do siebie, pierdoli głupoty. Ja słyszałem, że tam jest pani tłumaczka, to, bo Bomba widzę, że rozmawia w tym samym języku ogólnie, co tam kolega obok, bo też się tak fafluni i sepleni, to jeśli mogłaby pani tłumaczka tłumaczyć też, co ten przygłup pierdoli, to byłoby mi bardzo miło. No i spoko, no. Niech sobie stoi, no to jest koleś, którego 3 razy pobiłem, raz wysłałem do krainy, o której nie ma zielonego pojęcia. Zmartwychwstał niczym Jesus Christ i fajnie. Bomba chyba chce być w jego teamie.
Pewnie, że chcę, to jak już gadasz o tych soccer kickach, to dawaj dorzucimy jakieś właśnie takie zasady do naszej walki, co?
No, jaka to propozycja?
A, nie pisz, tylko dawaj, no kurwa wszystko.
Jakieś kastety, coś ten, nie.
Ogólnie widzisz, bo ty to tak jesteś taki kurczę mega giga ulicznik, że ty byś na wszystko, na mierze, na nocze, na noże i tak dalej, że wszystko.
Jaki mega... Nie, no co ty, na ręce? Na ręce, no nie.
A dostałeś kurwa kiedyś jakimś giga mega sprzętem albo kogoś jebnąłeś, że na wszystko?
Kurwa mordo.
Bo w wywiadzie widziałem, że nawijałeś tam, że no ja to mogę nawet na miecze, kurwa Jedi.
Ej, ja znam tego chłopaka, który cię dziabnął nożem, nie nożem, nie maczetą i wiem, za co to zrobił, więc gangusie to obraziłeś chłopakowi matkę, powiedziałeś, że będziesz mu ruchał matkę i cię dziabnął nożem, a nie maczetą.
Nie nożem, tylko maczetą.
Więc przestań, kurwa, pierdolić farmazony, gangusie.
Ogólnie to nie jest... O, ich było zresztą dwóch i znasz ludzi.
Aj, bo dobra, gangusie, uspokój się, nie wpierdalaj się w słowo, zamknij pizdę.
Jest... Dobra, dam ci się powiedzieć, spoko.
Więc powiedziałem, zasady dorzućmy sobie, no nie wsadzanie palca w oczy czy coś, no ale chcesz kopać po głowie, soccer kicki, to zróbmy to, a nie ty teraz, kurwa, już piszczysz, kurwa, że o nie. Dawaj.
Powiedz, że pozwól, że przetłumaczę ci językiem Malika Montany. W moim świecie, mordo, nie ma nic za darmo.
O chuj, no to zaraz zaboli cię gardło.
Więc wiesz, będzie kurwa, będzie coś...
Za darmo boli gardło, zaraz cię zaboli.
Malik, jesteś dumny, że takie osoby cię cytują?
Nie, właśnie przeszło.
W sensie, jak mnie cytują ludzie, to ogólnie fajnie, że wiesz, że tak się dzieje.
Natomiast między wami ten konflikt w pewnym momencie opadł. Z tego, co widziałem, zaczęło być tak troszeczkę spokojnie.
No przecież ty się napierdalasz na sprzęty, jak mówisz, że jesteś taki uliczny.
Nie, nigdy się nie napierdalałem na sprzęt i w życiu bym nigdy nie użył sprzętu.
No jak, przecież jesteś, kurwa, wyjaśniasz ludzi, jeździsz po mieście, przyjechaliście ekipą ze sprzętem, kurwa, wibratorów pod studio Polsatu, kurwa.
Ej, a propos wibratorów, nie będę tego mówił, ale coś...
Stałeś, kurwa, z wibratorami w rękach, więc przestań pierdolić, kurwa, farmazony jakieś, kurwa, mordo.
O, już się podgrzałeś, jak powiedziałem wibrator. Ty wiesz, co mam na myśli, ja wiem, ale tego nie powiem.
Co? No tak, wypadł ci z kieszeni, jak staliście, wszyscy to mówili, kurwa.
Dobra. Ta, wariacie.
No
No i jak
Ty przyszedłeś?
tak, no przecież to ja przyjechałem sam!
powiedzieliście A, powiedzcie Z, no o co chodzi, no?
Ja przyjechałem sam! Do hotelu też przyjechałem sam.
Nie, nie, nie.
A ty gadasz, że ja przyjechałem z jakąś ekipą.
Okej, daj ci... Sam przyjechałeś, przecież...
Z kierowcą, 60-kilowym chłopakiem, kurwa, który miał mnie odciągać od ciebie, pizdo.
Dobra. Ale jedna rzecz, jedna rzecz. Powiedziałeś, że przyjechałeś teraz z kolegą, ale na samym początku w wywiadach mówiłeś, że jeszcze później przyszli pukać.
Później zostawiłem jednego kolegę jeszcze tak.
A, no to przyjechałem sam z jednym kolegą, a później jeszcze przyszli inni.
Nie, ja w dwóch pojechałem z tym kolegą.
Stary, ja nie wiedziałem, z kim ty przyjechałeś. Nie, a skąd miałem wiedzieć?
Tak, ty kurwa nigdy nic nie wiesz. Bo miałeś Judasza w drzwiach, pizdo.
Nie, nie widać było, bo wy jakoś staliście tak, że staliście, aż zgaśnie światło, stary. I dopiero zapukaliście.
Tak, kurwa, zgaśnie to ci światło w oktagonie, kurwa.
No ty już raz zgasiłeś światło. Ogólnie z Malikiem w sumie też macie jedną wspólną cechę. Malik mówił ostatnio na konferencji, że kończy w 15 sekund i ciebie też skończyli w 15 sekund.
Aha, aha. Coś jeszcze, kurwa?
No nie wiem, jesteś ponoć dobry w gaszeniu światła, no to a ja wyszło odwrotnie.
<laughs> Nie martw się, mordo.
Ale zrewanżowałeś się, co?
No i to kurwa też w podobnym czasie.
Ja chciałem tylko dodać, że te 15 sekund
Tak jest lepsze niż twoje 3 godziny, kurwa, na mefedronie. <laughs>
jest jakby całkowitym przeciwieństwem odległości mojego przyrodzenia od kolan. W sensie jest bardzo blisko.
Tym pięknym akcentem Salim, zapytam cię,
Nie, to żart, bo mówiłeś tak na konferencji, nie wiem, czy pamiętasz, tego fotografa.
Nie.
Salim,
To już się nie tłumacz i nie cofaj, pizdo.
Wii U, Wii U, Wii U.
czy ty uczestniczyłeś kiedyś już w takim evencie? Ty spodziewałeś się tego, co tu właśnie słyszysz?
A on rozumie, co my mówimy?
Oui,
<laughs>
oui, j'ai déjà participé à un tel événement en Angleterre. J'avais boxé.